Kochani, dzisiaj sezonowany rostbef w takiej odsłonie, że zwariujecie. Ja tak od samego słuchania po prostu mi się zakręciło w głowie i ślinka pociekła. Mamy, mamy rozgrzanego Monarcha trzysta dziewięćdziesiąt. Będziemy na nim grillować. Już tam jest ponad dwieście stopni. Zaraz przyjdzie Marek, wszystko Wam opowie. Zaczynamy. Marek, kurczę, znowu widzę po prostu trzy składniki i znowu prawdopodobnie będzie jakaś petarda smakowa. Mów, co tu będziesz robił, będzie steka, więc już się trzęsę po prostu.
Ale trafiłeś, tak, to jest jedno z moich ulubionych, prostych yy, dań. Yy, naprawdę w piętnaście minut. Eee, miks sałat, jaką lubicie. Ja lubię rukolę, bo ma taki pikantny smak, więc e, wykładamy opłukaną sałatę po prostu na talerz.
A tu buraczki też są?
Tak, jest trochę botwiny, jest e, e, rukola, jest szpinak, jest, e, są liście botwiny, jest, są jeszcze różne zielone elementy.
Mm.
To będziemy doprawiać olejem rzepakowym z pierwszego tłoczenia na zimno, cebulą, solą, pieprzem, sokiem z cytryny i na to będzie stek pokrojony w kawałkach. I to jest tyle. Oczywiście parmezan jeszcze do tego. Więc no, coś bardzo, bardzo prostego. Myślę, że nie ma na co czekać, trzeba zgrillować mięcho.
Tak. A to już jest moje zadanie. Dawaj mięcho.
Yy, mamy rostbef. Yy, w wielu sklepach kupicie teraz fajny rostbef, nawet taki, który jest sezonowany. Yy,
Rozgrzane do trzystu stopni. To będzie szybka akcja.
czyli możemy wrzucać śmiało, tak?
Tak, tak.
Okej. Gitara.
Gra muzyka. To jest tak, jak już mówiłem na początku, to jest sezonowany rostbef, tak?
Tak jest.
Czyli jedno z lepszych.
Naprawdę nic więcej nie trzeba, jak tylko zrobić go na krwisto i tak będzie miękki w środku. Duża temperatura, dwie minuty z jednej, dwie z drugiej i będzie ekstra.
Tak jest. Ważne, wysoka temperatura i odpowiedni sprzęt, bo bez takiego sprzętu nie będzie wysokiej temperatury. No i
Wow. Stek będzie za dwie minuty. Pół cebuli. Teraz jest fajna, młoda, świeża cebula i ona jest taka bardzo słodka, więc jest fajna do takich grillowanych rzeczy, do sałat. Możemy sobie ją w piórka fajnie pokroić. Pamiętajcie, żeby ta cebula była cieniuteńko pokrojona, nie w grube kawałki, bo wtedy tego jest za dużo pod zębem. Nie jest to smaczne. Eee, zobaczcie, trochę ją sobie w palcach trzeba rozmiąć. Wykładamy to na naszą sałatę. Skrapiamy sokiem z cytryny. Całą sałatę skrapiamy sokiem z cytryny, połówka cytryny wystarczy. Solimy.
Śmiało z pieprzem. Do mięcha pieprz jest absolutnie potrzebny. Ścieramy teraz parmezan. To jest coś, co dodaje świetnego smaku.
Jaki puder.
Polecam też taką tarkę, coś wspaniałego, bo robi puder z parmezanu, ściera skórkę z wszystkich owoców, jest świetna. Mm. Połóżmy go na desce.
Niech sobie odpocznie sekundkę.
Tak jest, niech chwilę sobie, niech chwilę sobie odpocznie. Jest super zgrillowany i to zobaczcie, cztery minuty mamy świetne mięcho.
No, mogliśmy trochę krócej, ale zobaczymy, co będzie w środku.
Z, z... I zobaczcie, co taka temperatura na grillu robi. Dwie minuty z jednej, dwie z drugiej i już prawie jest w stronę e, tako, takiego dobrze wysmażonego prawie, tak mi się wydaje, ale będzie jeszcze krwisty w środku.
Nie no, musi być, no. <laughs> Nie może być inaczej, no.
Rzepak. Rzepak, coś wspaniałego, zdrowego. Jeżeli macie i znacie miejsca, w którym sprzedają małe, regionalne rzeczy, takie, że tak powiem, kraftowe, rzemieślnicze, to coś takiego będzie sto razy lepszego niż nawet dobry rzepak kupiony w dużym sklepie. Ale kupujemy takie rzeczy i są takie sklepy, z tego coraz więcej.
No to elegancko.
Ok, co do steka. Sałatę mamy gotową. Kroimy sobie.
No, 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 no.
Nie jest źle, jest ok. Kroimy sobie pod skosem takie mięcho. No dobra, mamy pokrojonego steka.
Pokrojony.
Przekładamy go, słuchajcie, na naszą sałatę. Cyk. I teraz Michał posoli i solidnie popieprzy to mięcho. I teraz możemy to zrobić.
Wierzcie mi, że sól tak podbija, że to jest nieprawdopodobne. <clears throat> Tada! Polska krowa na sałacie, na botwinie z parmezanem, olejem rzepakowym z pierwszego tłoczenia. Coś wspaniałego. piętnaście minut to był, to maksymalnie przygotowywaliśmy to piętnaście minut. Marek, coś, co chcesz dodać, bo to po prostu
Zobaczcie, co można zrobić. Co można zrobić. Zobaczcie, co można zrobić w tym czasie. Jest to po prostu coś zaje dobrego.
ego. Niesamowite, niesamowite. Naprawdę warto, spróbujcie zrobić to danie w domu. Na dole w opisie są składniki, e, jakich można użyć. Coś jeszcze? Nie, no chyba widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!